Wyszliśmy z lotniska już, jesteśmy w Kiszyniowie i bierzemy jakąś e, taksówkę do miasta, bo to lotnisko jest tak, no patrzyłem, to takie coś jakby było w Modlinie, także no może trochę bliżej, no ale jakoś musimy się do miasta przedostać.
Jesteśmy na stacji kolejowej w Kiszyniowie. Za trzy godziny będziemy stąd odjeżdżali pociągiem, ale tego się dowiecie w dalszej części filmu. Tak to wygląda. Stary jakiś styl taki archi- architektoniczny. No i taki rozkład. No parę pociągów stąd tylko odjeżdża. No. Tak wygląda trochę od peronów. Kiszyniów. Tu stoją takie ruskie, nie wiem, ukraińskie wagony. I takie stare lokomotywy. Chyba radzieckie niestety. No i taki to ma klimat ogólnie. Stacja nie ma sieci taksi, no i odjeżdża parę pociągów stąd. I tyle tak naprawdę. No tak ogólnie wygląda Mołdawia, Kiszyniów. No widać, że to akurat jest jakiś plac budowy, ale widać, że to miasto tak się utrzymało trochę na starych rzeczach. Także tak. Tu chodzę sobie i korzystam, bo yy, zdradzę, że za parę godzin będę <clears throat> w innym kraju i sorry za mój głos, tylko że ja mam trochę chore gardło i tak się rano dziś obudziłem, więc to jest nasz bilet ogólnie. I tam już są podstawione wagony, co prawda do tego się jeszcze będzie pociąg przyczepiał jakiś, yy, ale yy, ale ten już można wchodzić, także my idziemy już sobie zająć te miejsca. No i idziemy. Słuchajcie, tak ogólnie wygląda wagon. To jest nasz przedział, cały dla nas. Jak na razie oczywiście. No, tak to wygląda. Duszno mega. Widzę, tu da się światło pozapalać. Ogólnie to ten przedział najpierw wyglądał tak, wiecie, wszystko poskładane. Ale my to rozłożyliśmy, wiadomo, żeby można było sobie usiąść. Strasznie duże te rolety są jak dla mnie, no. Mało widać. A, bo to da się zdjąć jeszcze, dobra, to się pewnie zdejmie potem. No. Tu jest nasz przedział. A centralnie pod przedziałem mamy router Wi-Fi, także spoko, bo ja te filmy, wiecie, będę trochę później wstawiał, ponieważ nie kupowałem sobie abonamentu, bo się nie opłaca. Jesteśmy, będziemy tu tylko kilka godzin. Także na Wi-Fi będę leciał. No.
Będziemy jechali z taką lokomotywą Z D trzydzieści trzy A C. Potężna maszyna ogólnie. I tam chyba druga jest. Skład się składa z czte-, z czterech wagonów. Bardzo mało. No, taki stan szyn też fajny. A tu się zatrzymała kolej na latach osiemdziesiątych najwidoczniej. Mega duża lokomotywa. Takie wrażenie robi duże strasznie. Patrzcie, tu normalnie yy, kominek, węgiel. Bo oni w zimę to nagrzewają. Teraz to nie sądzę, żeby tym grzali. Ale no ogólnie tak to wygląda. Mega takie, no wiecie, stare. Ale lubię takie klimaty, szczerze wam powiem. Tutaj, no, her- gorącą herbatę. Tak generalnie wygląda toaleta. Sedes. No wiecie, one są zamykane na czas stacji, ponieważ... Oj. Ponieważ tam spada. Tutaj kran na taki klasyczny zawór. No i tak to wygląda. No, także powodzenia z umyciem się to lub załatwieniem. No i tak wygląda, słuchajcie, nasz przedział. Wezmę na zero przecinek pięć, aby to było lepiej widoczne. Stolik, tutaj te... Yy, to są jakby takie bardziej siedzenia. Na górze są też łóżka. Tutaj jedno sobie rozłożyłem, aby tak sobie poleżeć. Jakieś lampki, tutaj światła. O, takie duże. Małe. No i tak. Deszcz pada, a już chyba przestał, bo strasznie tu się duszno robi. Tu jeszcze są lampeczki. I po tej stronie też. No. Spójrzcie, jak tu, spójrzcie, jak tu ryzykownie wygląda przejście przez wagony.
Już wjeżdżamy powoli na Rumunię. To jest stacja graniczna, o ile się nie mylę. Jakoś tak, bo tutaj jakieś poopuszczone zakłady, wózki kołowe. No i tu prawdopodobnie, albo nawet nieprawdopodobnie, tylko tu rozstaw szyn już jest inny, także dwie godziny stania, czy tam półtorej na zmianę wózków. Na chyba normalnotorowe. Nie wiem. Jechaliśmy na stację i tam widzieliśmy na, na peronie służby celne, także tutaj teraz będzie kontrola paszportowa. No i potem wjeżdżamy chyba na zmianę wózków. Jak widać, jesteśmy już na granicy. Tu są zmieniane osie. Znaczy może nie osie, sorry, tylko wózki. I to trwa około półtorej godziny. Tu są podnośniki na każdy wagon. I za, za pomocą tych lin to się chyba odbywa. No tutaj <laughs> przyszedłem, drzwi już były otwarte i no, taki proces tego. Już jesteśmy po zmianie wózków I no jak widać się obniżamy, co prawda słabo, ale się obniżamy. Także jeszcze jakoś jakiś czas i będziemy jechali. Jak widać, jest zmiana kół, a bardziej wózków. My już mamy, wydaje mi się, że te y, już te o normalnym rozstawie, bo podjechaliśmy w górę, potem w dół. Tam jakieś kręcenie było i no. Jesteśmy już po zmianie y, podwozia i teraz prawdopodobnie y, łączą wszystkie wagony. Jesteśmy na linach y, w ogóle ciągnięci i tak szarpie przy zwalnianiu, bo to wiecie. Lina się zatrzymuje i no, taki dźwig tu w ogóle jest duży. I to jest y, stacja Rumuń, y, y, mołdawsko-rumuńskiej y, granicy. Jest godzina dwudziesta pierwsza pięć. No, stoimy tu około godziny i zaraz jedziemy dalej, już w Rumunii będziemy. No i już jest Rumunia, jest kontrola graniczna, paszportowa, jakoś tak. Zebrali nam paszporty i jakiś, za jakiś czas powinni oddać. No, ogólnie to się trochę zeszło na odcinku ostatnich trzech kilometrów, bo wiecie, tak łącznie to z trzy godziny stania, także no. Ja wiem, że nic nie widać, ale staliśmy ogólnie na granicy półtorej godziny, czegoś szukali. No i ruszyliśmy. I już chyba w Rumunii jesteśmy, tak mi się wydaje. Cześć, jest godzina szósta, wstaliśmy. Za trzydzieści minut będziemy w Bukareszcie. I powiem wam szczerze mówiąc, że o dziwo bardzo dobrze mi się spało, bo się tylko raz obudziłem, a do tego snu to miałem największe obawy. No ale jest wszystko ok i idę do toalety się ogarnąć i wychodzimy. Jesteśmy już w Bukareszcie. Trochę kryminalistycznie to ogólnie wygląda wszystko. Ale no cóż. I zaraz wsiadamy w pociąg do Braszowa.